No i właśnie, wiesz, jak zamknąłem ten sklep, poszedłem do tego Ubera i mówię, kurde, tak myślałem, dobra, bo tu trzeba finansa płacić za ten, te auto nieużywane, ale coś mnie wydawało, że wiesz, coś trzeba z tym wymyśleć, nie? No i wymyśliłem, kurczę, że przejadę, wiesz, tym Mustangiem, bo ja ogólnie jestem trzecim rodzicem na świecie, który cokolwiek robi na rzecz D H D D S, a pierwszym rodzicem w Polsce, tak?
Mhm.
Także tutaj myśląc przedsiębiorczo, wiesz, wymyśliłem, kurczę, no w Polsce nikt o tym nie gadał, no to jeżeli mamy robić hałas, no to trzeba jechać do Polski, no proste, nie?
Super.
Nikt o tym nie mówił.
No, no lecimy. I lecimy w ten hałas dalej.
Wchodzi, wchodzimy, wiesz, wchodzimy z czymś nowym, wiesz. Mówię, to przejadę tym, przejadę tym Mustangiem z Manchesteru do Polski i narobię przez to hałasu, wiesz, w intencji dzieci, w intencji mojego syna. My, or-, my organizujemy wydarzenie w Łodzi. Jest to z-, zlot, zlot, zlot charytatywny, tak, dwudziestego czwartego w Łodzi na Moto Arenie.
Powiedz, kiedy to jest, tak żeby wszyscy wiedzieli od razu.
trzysta aut, czołg właśnie, o którym wspominałem. Koncerty, będą, będą artyści, będą strefy dla dzieci i tak dalej.
Super.